Szukasz pomysłu na siebie? To bardzo dobrze, zostań ze mną do końca, bo dzisiaj pogadamy sobie właśnie o tym, dlaczego to jest takie trudne, dlaczego tak trudno odpowiedzieć sobie na to pytanie, co ja takiego chcę w życiu robić. No i powiem Ci, jak to zrobić, czyli jak znaleźć pomysł na siebie. Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Natalia Kwiatkowska, jestem psycholożką i certyfikowaną trenerką mocnych stron Instytutu Gallupa. W dzisiejszym filmie spróbuję odpowiedzieć na jedno z absolutnie najczęściej wpadających do mojej skrzynki pytań, czyli jak znaleźć pomysł na siebie. To pytanie zadaje sobie bardzo wiele osób. I to niezależnie od wieku, doświadczenia zawodowego czy etapu kariery zawodowej, na którym się znajdują. Zanim jednak odpowiem na to pytanie, przyjrzyjmy się, co takiego sprawia, że tak trudno jest ten pomysł na siebie znaleźć. No i pierwszą taką rzeczą jest niewątpliwie presja otoczenia i oczekiwania. Od najmłodszych lat byłaś bombardowana oczekiwaniami rodziny, znajomych, nauczycieli. No, można by tak wyliczać. I ja jestem głęboko przekonana o tym, że Twoi rodzice chcieli dla Ciebie jak najlepiej. Generalnie wychodzę z założenia, że ludzie chcą dla innych jak najlepiej. No ale niestety to, co słyszymy od najmłodszych lat, później w dorosłości często ewoluuje w takie głębokie przekonania, które niestety nie wspierają nas w tej indywidualności i niezależności. No bo czego nam każdy życzy i czego od nas oczekuje? Sukcesu. I czym ten sukces jest? Dobrze zdana matura, pójście na studia, dobra praca, najlepiej taka pewna, etatowa. No a potem wiadomo, rodzina, dzieci, dom, no i w dzisiejszych czasach to jeszcze kredyt na 30 lat. No i jeżeli nasze naturalne predyspozycje, nasze wartości różnią się od tych oczekiwań, no to bardzo często trudno jest nam zrobić krok właśnie w tym naszym kierunku. Druga rzecz to perfekcjonizm i strach przed porażką. Co może Cię blokować przed podjęciem decyzji? Ano obawa przed tym, że nie będzie to decyzja idealna, że być może masz już jakiś pomysł na siebie, ale że to nie będzie takie perfekcyjne, że zaczniesz, a być może po drodze będzie trudno i zanim osiągniesz ten mityczny sukces, no to wiele rzeczy może pójść nie tak. Boimy się eksperymentować, boimy się próbować, boimy się testować i przede wszystkim boimy się przyznać, że decyzja, którą podjęliśmy na określonym etapie życia, już teraz nie jest aktualna, to znaczy już nie przynosi nam takiej radości, satysfakcji czy spełnienia. Tutaj pojawia się takie określenie jak efekt utopionych kosztów i mówiła o tym Magda Owsiany w naszej rozmowie w podcaście Mocna Strona. Na czym polega efekt utopionych kosztów? Jeżeli zainwestowałaś w jakieś przedsięwzięcie, w tym wypadku w realizację jakiegoś pomysłu na siebie, czas, pieniądze, energię i różne inne swoje zasoby, to prawdopodobnie będziesz trwała przy tej decyzji nawet kiedy ona już Ci się zupełnie nie opłaca, kiedy nie czujesz, że to jest to, co chcesz robić i jak chcesz robić. Pamiętaj więc proszę, że żeby znaleźć pomysł na siebie, trzeba próbować, trzeba eksperymentować, chodzić na staże, praktyki, rozmawiać z ludźmi, którzy wykonują takie, a nie inne zawody. Na papierze to za bardzo się nie przekonasz, jak wygląda dana praca. Skoro nie próbujesz, skoro nie podejmujesz różnych przedsięwzięć, no to bardzo często jest też problem w identyfikacji swoich mocnych stron. No bo jak nie próbujemy nowych rzeczy, no to nie wiemy, czy jesteśmy w nich dobrzy, prawda? No więc tutaj pojawia się temat talentów i tego, że dobrze jest wiedzieć, w czym jesteśmy dobrzy tak z twardego kawałka, ale i z tego miękkiego. No i oczywiście tu są wszelkie umiejętności, czyli wszystko to, co potrafimy i co nam sprawia frajdę. Szycie na maszynie, malowanie, rozkminianie jakichś zawiłości, rozwiązywanie zagadek, ale też te miękkie kawałki. Tutaj oczywiście z pomocą przychodzi nam badanie talentów, więc z tego kawałka miękkiego można oprzeć się na talentach, szczególnie, że one, słuchaj, mówią nam o tym, w jaki sposób działamy. Czyli jeżeli Ty wiesz, w czym jesteś dobra, tak w umiejętnościach takich twardych, no to talenty pokażą jeszcze, w jaki sposób działasz. No bo żeby znaleźć pomysł na siebie, to nie tylko chodzi o to, żeby wiedzieć, co chcemy robić, ale żeby wiedzieć, jak my chcemy pracować. No bo co z tego, że wybierzesz sobie branżę, która Cię kręci, jeżeli sposób pracy, która pójdzie za wybranym przez Ciebie stanowiskiem, w ogóle nie będzie dopasowany do Twojego potencjału. Tak jak czasami zupełnie nie mamy pomysłu na to, co możemy robić, tak czasami sytuacja jest zupełnie odwrotna. Czyli tych pomysłów możesz mieć za dużo. No i jak wybrać jeden? Tutaj z kolei jest taki problem, że pojawia się obawa, że jak wybierzesz jedną drogę, to druga się zamknie. Jasne, jeżeli w wieku 35 lat zdecydujesz się na to, żeby pójść na studia medyczne, no to raczej nie będziesz miała już czasu i zasobów, żeby równocześnie zostać artystką musicalową i celować w karierę na Broadwayu. No to jest fizycznie niemożliwe. Ale wybór jednej drogi nie zawsze musi oznaczać zamknięcie drzwi innej drogi, bo czasami te zainteresowania można bardzo dobrze połączyć. Czasem po prostu w trochę nietypowy sposób, a czasami jedną z tych opcji trzeba wybrać jako ta zawodowa, a resztę pozostawić w sferze hobby. I to też jest ok. No i punkt piąty, który tak naprawdę uważam jest w tym wszystkim najważniejszy. Trudno będzie Ci znaleźć pomysł na siebie, jeżeli nie dasz sobie czasu i przestrzeni na refleksję. Ja wiem, że dużo łatwiej byłoby uzyskać od kogoś gotową odpowiedź. Przyjść z wynikami testu Gallupa i powiedzieć: hej Natalia, to jest moje top 5, powiedz mi, w których zawodach będę szczęśliwa. Hej Natalia, zrobiłam test Gallupa, to są moje talenty, ale ja nie wiem, jaką pracę mogę wybrać. I ja też nie wiem. Prawda jest taka, że odpowiedź na to pytanie znasz wyłącznie Ty. Niestety, przez oczekiwania, presję, przez strach przed porażką, perfekcjonizm, przez ogrom odpowiedzialności, które mamy na różnych etapach życia, przestajemy słuchać siebie, przestajemy słuchać tego, czego naprawdę chcemy. Więc to, co najlepsze możesz zrobić dla siebie, żeby znaleźć pomysł na siebie, na swoją ścieżkę kariery, na swoje życie zawodowe, albo w ogóle na swoje życie, to dać sobie czas na refleksję. Zastanowić się, co Ty tak naprawdę lubisz robić, co Tobie sprawia frajdę, w czym jesteś dobra, które działania dodają Ci energii. Co robiłabyś, gdybyś nie musiała martwić się o pieniądze? To oczywiście tylko kilka pytań, które pozwolą Ci zacząć doszukiwać się tej odpowiedzi, ale pytań, bez których nie ma sensu w ogóle zaczynać. No i na koniec, tak jak obiecałam, mam dla Ciebie odpowiedź na to główne pytanie, czyli jak znaleźć pomysł na siebie. Skoro już wiesz, że ta odpowiedź jest w Tobie, to pozwól, że pomogę Ci ją znaleźć. Już 15 października o 20 poprowadzę zupełnie darmowe szkolenie, jak znaleźć pomysł na siebie, wykorzystując do tego talenty Gallupa. W opisie do filmu znajdziesz link do zapisu. Ja Cię bardzo serdecznie na to szkolenie zapraszam. Zarezerwuj sobie 90 minut ciszy i spokoju, bo to będzie naprawdę takie półtorej godziny solidnej pracy. Po tym szkoleniu będziesz wiedziała, jakie kroki podjąć i co zrobić, żeby faktycznie ten pomysł na siebie znaleźć. To obiecuję ze swojej strony, do Ciebie należy Zapisanie się na szkolenie, a link czeka w opisie. To tyle na dzisiaj. Jeżeli dobrnęłaś do końca, to po pierwsze pamiętaj o tym, żeby zapisać się na darmowe szkolenie. Po drugie, kliknij łapkę w górę, żeby YouTube wiedział, że ten film jest dobry i warto go puścić dalej. No a po trzecie, jeżeli jeszcze przypadkiem nie subskrybujesz mojego kanału, no to koniecznie kliknij w guzik subskrypcji, żeby nie ominęły Cię kolejne filmy.